Dziś moja subiektywna ocena kosmetyków Eveline, które otrzymałam do testowania. Niektóre naprawdę się sprawdziły, a niektóre nie zdały egzaminu. Od czego zacznę? Może od sukcesu firmy, a mianowicie balsama, balsamu mleczka do ciała cztery D, który spisał się świetnie. Mimo dużych mrozów za oknami yy, i ciągle yy, suchej skóry, ten balsam dał radę. Jego cena piętnaście złotych, około piętnastu złotych jest do przełknięcia, a jestem przekonana, że sięgnę jeszcze raz po ten balsam i kupię kolejną, kolejne opakowanie. Następny produkt to odżywka, odżywka Eveline i nie jest to ta słynna odżywka osiem w jednym, dzięki której paznokcie rosną jak szalone, ale jest to inna odżywka, zapewniająca bielsze paznokcie. I rzeczywiście już po pierwszym zastosowaniu końcówki paznokci były białe. Tak więc jeśli Wam się spieszy, a potrzebujecie szybko pomalować paznokcie, to dwie warstwy tej odżywki w zupełności starczą. Tylko że ta odżywka ma pewien feler. Poskarżyła mi się koleżanka montażystka Ania i powiedziała, że pomale-, pomalowane tą odżywką paznokcie świecą w nocy na niebiesko i wyglądają trupio. I wiecie co? I miała rację. Sprawdziłam i w nocy rzeczywiście paznokcie prawie świeciły na niebiesko. Także no, taki mały feler, ale końcówki rzeczywiście były białe. Kolejny kosmetyk to peeling do ciała. Do ciała. Jego pierwsza zaleta jest taka, że jest w stojącej tubce, a nie w pudełeczku, z którego trzeba nabierać palcami i to z reguły jest niewygodne, a tubkowy peeling jest praktyczniejszy. Ten nie jest ani gruboziarnisty, ani cienkoziarnisty. Dla mnie osobiście jest idealny, natomiast nie dla wszystkich. Moja koleżanka Ania, operatorka, która siedzi za kamerą, powiedziała, że woli gruboziarniste. Ja z kolei uważam, podobnie jak Kasia Tusk, święte słowa wyczytałam na jej blogu, że kosmetyki, które szybko spływają z nas, na przykład pod prysznicem, nie ma co w nie inwestować pieniędzy. Natomiast w kremy, fluidy, które długo pozostają na naszej skórze, absolutnie tak. Ten peeling kosztuje osiemnaście złotych, więc cena jest przystępna. Ja temu peelingowi mówię tak. E, następny produkt to, kochani, e, krem do rąk. Moim zdaniem słaby, nie spisał się. Złe dozowanie. Dlaczego? Że chodzi o to, że z tubki wychodzi za dużo kremu naraz i nie miałam, nie miałam co zrobić z tym, z tym kremem. Nie sprawdza się przy dużych mrozach panujących za oknem. Nie jest to Neutrogena. No ale cena też to nie jest cena Neutrogeny, bo kosztuje połowę ceny Neutrogeny, więc też nie wymagajmy od niego za dużo. Średni. Osobiście nie polecam. Kolejny kosmetyk to serum do ciała, dziewiętnaście złotych. Podoba mi się jego konsystencja, dobrze się wchłania, nie pozostawia filmu na skórze, co często mnie irytuje i wtedy nie mogę się szybko ubrać, bo muszę czekać, zanim ten preparat się wchłonie.
Czy działa? Ciężko stwierdzić, czy działa. Czuje się taki efekt zimna, kiedy po jego po, po zastosowaniu. Są też wersje rozgrzewające tego preparatu, dobre na zimę, ale ja akurat rozgrzewającej wersji nie lubię, wolę tą, ten efekt zimna, bo ta rozgrzewająca wersja po prostu mnie piecze. Chociaż może o to chodzi, że wtedy się czuję, że ten preparat działa. Seria trzy D to jedna seria z najbardziej, to seria z najbardziej rozpoznawalnych kosmetyków wyszczuplających marki Eveline. Czy seria cztery D zawojuje polskim rynkiem? Nie wiem. Wydaje mi się, że też się sprawdzą. Też ta seria się sprawdzi. Kolejny kosmetyk. Kosmetyk peeling do stóp, ekspresowy peeling do stóp. I słuchajcie, ja bardzo chciałam wypróbować ten kosmetyk, ale nie udało się i chyba trafiłam na dziwną tubkę, bo ja teraz wyciskam maksymalnie, wszystkie mięśnie na, napinam i nie mogę wycisnąć y, żadnej ilości preparatu y, z tego ko- y, kosmetyku, nie wiem. Ania operatorka, ty miałaś więcej szczęścia, zgadza się, ale powiedziała, że efekt nie powalił. Nie powalił, także y, ekspresowe pedicure, y, aktywny peeling cukrowy, mówię nie. I ostatni kosmetyk to jest płyn micelarny. W moim przypadku nie zdał egzaminu, ponieważ po programie mam sporo podkładu, pudru na twarzy, mocno pomalowane oczy, rzęsy i niestety musiałam używać sporą ilość tego preparatu, aby porządnie zmyć makijaż. Sam cały demakijaż trwał za długo, więc mam lepsze płyny micelarne w domu. A Wy jakie kosmetyki marki Eveline lubicie i polecacie? Piszcie w komentarzach pod filmikiem.